Этих стран признают
Глубокую благодарность вам.
Как углубить и сделать необратимой революционную перестройку, которая по инициативе под руководством партии в стране.
Dźwiękowy przewodnik po historii najnowszej. Związek Radziecki.
Konstytucja stalinowska, komentuje profesor Paweł Wieczorkiewicz.
Po okresie głodu w Rosji, głodu na Ukrainie, po okresie industrializacji nastąpił, jak by się wydawało, okres spokoju i dobrobytu. Kolejny zjazd partii w roku 1934 określono mianem Zjazdu Zwycięzców. Bowiem wydawało się, że wszystkie problemy społeczne i polityczne zostały rozwiązane, opozycja polityczna zmuszona do całkowitej kapitulacji i uznania słusznego kursu reprezentowanego przez Stalina i jego współpracowników. Wreszcie dokonano kilku spektakularnych gestów wobec społeczeństwa. Może nie tyle pozwolono się ludziom bogacić, bo trudno mówić tu o bogaceniu się, ale pozwolono nieco lepiej, nieco swobodniej i nieco weselej żyć. To wywołało w kraju entuzjazm. Stalin, popuszczając owego ideologicznego i politycznego pasa swojemu społeczeństwu, poszedł jeszcze dalej. W 1935 roku na siódmym zjeździe Sowietów postanowiono uchwalić nową, odpowiadającą momentowi historycznemu Konstytucję Związku Sowieckiego. Tę nową konstytucję uchwalono w roku 1936. Co paradoksalne, jej tekst od początku do końca napisało dwóch zaciekłych opozycjonistów i przeciwników politycznych Stalina. Jeden z nich, Nikołaj Bucharin, mówił do przyjaciela lat młodości: obejrzyjcie uważnie to wieczne pióro. Napisano nim całą sowiecką konstytucję od pierwszego słowa do ostatniego. Ja napisałem, tylko Karłusza, czyli Karol Radek, trochę mi pomógł. Konstytucja została okrzyknięta przez niekoniecznie tylko lewicowe kręgi zachodnie jako najbardziej postępowa i najbardziej demokratyczna w ówczesnej Europie. Gwarantowała bowiem wszelkie prawa obywatelom sowieckim. Co ważne, likwidowano nierównoprawność, która dotychczas obowiązywała, a mianowicie zlikwidowano grupę liszeńców, czyli ludzi pozbawionych częściowo lub całkowicie praw politycznych i publicznych, byłych oficerów, byłych funkcjonariuszy aparatu partyjnego, byłych ziemian, byłych fabrykantów. Każdy formalnie obywatel sowiecki stał się równy. Wybitni historycy Aleksandr Niekricz i Michaił Heller zauważają z przekąsem, że była to równość w strachu i równość w nędzy i równość w tyranii, a nie równość w demokracji. I o tym, że tak się działo, przekonał następny rok po uchwaleniu konstytucji, rok 1937, kiedy rozpoczął się masowy terror, który objął dosłownie wszystkie warstwy społeczne, które wobec NKWD zostały całkowicie zrównane.
Mówi Ławrentij Beria.
Эта политика направлена на дальнейшее укрепление экономического и военного могущества нашего государства,
Polityka ta zmierza do dalszego wzmocnienia gospodarczej i wojskowej potęgi naszego państwa, do dalszego rozwoju gospodarki narodowej i maksymalnego zaspokojenia najżywotniejszych materialnych i kulturalnych potrzeb całego społeczeństwa radzieckiego.
на дальнейшее развитие народного хозяйства, максимальное удовлетворение насущных материальных и культурных потребностей всего советского общества. Рабочие, колхозное крестьянство, интеллигенция нашей страны могут работать спокойно и уверенно, зная, что советское правительство будет заботливо и неустанно охранять их права, записанные в сталинской конституции.
Robotnicy, kolchoźnicy i inteligencja naszego kraju mogą pracować spokojnie, z przeświadczeniem, że rząd radziecki będzie troskliwie i nieustannie bronił ich praw utrwalonych w Konstytucji stalinowskiej.
Konstytucja kodyfikowała przy formalnych gwarancjach wolności zebrań, stowarzyszenia, praktyk religijnych itd., itd. Dyktat partii komunistycznej, hegemonię partii komunistycznej i formalne klasy robotniczej. Z drugiej strony przy wszystkich najbardziej liberalnych, przy najbardziej humanistycznych jej przepisach ograniczał jej jeden jedyny punkt. Mianowicie wszelkie prawa mogły działać i konstytucja je gwarantowała, ale tylko w zgodzie z interesami ludzi pracy i w celu umocnienia ustroju socjalistycznego. Innymi słowy, kiedy już nie ustawodawca, ale czynnik administracyjny uznał, że jakieś działania nie mają takiego celu, czy zmierzają do podważania ustroju, oczywiście o jakichkolwiek swobodach nie mogło być i mowy. Tak więc swobody stalinowskiej konstytucji pozostały na papierze. Jest ona pasjonującym dokumentem, bo jest dokumentem całkowitego odwrócenia znaczenia słów. Procesu charakterystycznego dla państw totalitarnych, ale który w Związku Sowieckim doprowadzono do perfekcji. Gdzie wojna znaczy pokój, a pokój znaczy wojna, gdzie dobrobyt znaczy nędza, a nędza znaczy dobrobyt i tak dalej, i tak dalej. I w tym sensie konstytucja bucharinowsko-stalinowska jest arcydziełem. Ponieważ, jak powiedziano, obiecuje wszystko, a realnie nie daje nic, czy pozwala nie dać nic. To była zresztą kontynuacja pewnej praktyki Lenina. Lenin uczył, jak posługiwać się, nie w pełni stosował ten system słowem niczym bronią. Lenin potrafił niszczyć przeciwników właśnie za pomocą jednego określenia, jednego epitetu, jednego słowa. Stalin potrafił pójść jeszcze dalej, działać w sposób subwersywny, działać w sposób całkowicie cyniczny.
Mówi Józef Stalin.
Наша победа означает, прежде всего, что победил наш советский общественный строй.
Zwycięstwo nasze oznacza przede wszystkim, że zwyciężył nasz radziecki ustrój społeczny, że radziecki ustrój społeczny w pełni udowodnił swoją żywotność.
Что советский общественный строй с успехом выдержал испытания и доказал свою полную жизнеспособность.
Nie dość na tym.
Более того, теперь речь идет уже не о том, жизнеспособен или нет советский общественный строй.
Teraz nie mówi się już o tym, czy społeczny ustrój radziecki jest lub nie jest zdolny do życia, ponieważ nikt ze sceptyków nie ma już odwagi poddawać w wątpliwość żywotności radzieckiego ustroju społecznego.
Никто из скептиков не решается больше выступать с сомнениями насчет жизнеспособности советского общественного строя. Теперь речь идет уже о том, что советский общественный строй оказался лучшей формой организации общества, чем любой несоветский общественный.
Przeciwnie, teraz mówi się o tym, że radziecki ustrój społeczny jest doskonalszą formą organizacji społeczeństwa niż jakikolwiek nieradziecki ustrój społeczny.
Na mocy konstytucji sowieckiej skodyfikowano, utrwalono ostatecznie strukturę państwa. Państwa składającego się z kilkunastu już tym razem republik związkowych, bo do pierwszych czterech, to znaczy Rosji, Białorusi, Ukrainy i Republiki Zakaukaskiej, ta ostatnia została podzielona na Gruzję, Armenię i Azerbejdżan, doszły jeszcze z czasem republiki uzbecka, tadżycka, turkmeńska, kirgiska. W sumie tych republik było ponad 10, 12. Potem liczba zwiększała się przed II wojną światową w przyroście nieomal geometrycznym, bo doszło 5 dalszych, 16. 17. republiką podobno miała być Polska, tak mawiano. Najwyższą władzą formalnie stał się WCIK i był WCIK przekształcony potem w Radę Najwyższą, czyli rodzaj parlamentu rosyjskiego, na czele którego stał przewodniczący, czyli jakby głowa państwa, de facto głowa państwa. Funkcję tę w latach 30. przy Stalinie sprawował bezbarwny, tchórzliwy, starszawy już wiekiem działacz bolszewicki Michaił Kalinin, który miał jedną jedyną zaletę, czy może dwie. Był posłuszny wobec Stalina, bał się Stalina okropnie, a poza tym jako jedyny spośród ścisłego kierownictwa bolszewickiego wywodził się ze wsi. Funkcję rządu sprawowała jak dawniej Rada Komisarzy Ludowych z komisariatami, czyli ministerstwami. Przypomnijmy także, że po odwołaniu Aleksieja Rykowa na czele RKL-u, Rady Komisarzy Ludowych, stał Wiaczesław Mołotow, a na czele najważniejszych resortów obrony Kliment Woroszyłow, spraw zagranicznych w latach 20. Cziczerin, a potem w latach 30. Maksim Litwinow, o którym zresztą jeszcze będziemy w przyszłości wspominać. Przykładem jeszcze jednym dwoistości litery i ducha, czy litery i praktyki konstytucyjnej, był drobny szczegół. Przy ogromnej ilości swobód, jakimi obdarzono obywatela sowieckiego, nie otrzymał de facto jednego prawa, prawa swobodnego poruszania się. Przymus paszportowy obowiązywał w całym kraju i coraz bardziej zaostrzany.
O masowym terrorze, naprawdę masowym, nie wspominajmy na razie, bo to będzie temat jednego z przyszłych spotkań.